Rozdział 12. Ogniojad daje pajacykowi 5 złotych monet, żeby je zaniósł swemu tatusiowi, ale Pinokio, obałamucony przez lisa i kota, idzie razem z nimi. Nazajutrz Ogniojad odwołał na bok Pinokia i zapytał: jak się nazywa twój ojciec? Geppetto. A czym się trudni? Klepie biedę. Dużo zarabia? Zarabia tyle, ile trzeba, żeby nigdy nie mieć ani grosza w kieszeni. Niech pan sobie wyobrazi, że aby mi kupić elementarz szkolny, musiał sprzedać jedyny kaftan, jaki miał na sobie. Kaftan cały podarty, pełen cer i łat. Biedaczysko, żal mi go doprawdy. Masz tu 5 złotych cekinów, idź zaraz, zanieś mu je i pozdrów go serdecznie ode mnie. Pinokio, co nie trudno sobie wyobrazić, podziękował stokrotnie dyrektorowi, uściskał kolejno wszystkie marionetki z tej trupy, nawet żandarmów, i nie posiadając się z radości, wyruszył w powrotną drogę do domu. Ale nie uszedł jeszcze ani pół kilometra, kiedy spotkał na drodze lisa kulawego na jedną nogę i kota ślepego na oba oczy, którzy wędrowali, pomagając sobie jak dobrzy towarzysze w nieszczęściu. Kulawy lis, opierając się na kocie, a ślepy kot dał się prowadzić lisowi. Dzień dobry, Pinokio, powiedział lis, pozdrawiając go uprzejmie. A skądże ty znasz moje imię? Zapytał pajac. Znam dobrze twojego tatusia. Gdzie go widziałeś? Widziałem go wczoraj przed bramą jego domu. A co robił? Był w samej kamizelce i drżał z zimna. Biedny tatuś, ale da Bóg, od dziś nie będzie już drżał. Dlaczego? Dlatego, że stałem się wielkim panem. Ty wielkim panem? Odrzekł lis, wybuchając grubym, drwiącym śmiechem. Kot również się śmiał, ale nie chcąc się z tym zdradzić, gładził sobie wąsiki przednimi łapkami. Nie ma się zupełnie z czego śmiać, zawołał obrażony Pinokio. Przykro mi bardzo i nie chciałbym wam robić oskomy, ale oto tu, jeżeli znacie się na tym, jest 5 ślicznych złotych cekinów. I wyjął monety, które podarował mu Ogniojad. Słysząc miły dźwięk złotych monet, lis, mimowolnym odruchem, wyciągnął łapę, która niby to była koślawa, a kot otworzył szeroko oczy, które błysnęły jak dwie zielone latarnie, po czym jednak przymrużył je natychmiast tak, że Pinokio niczego nie zauważył. A teraz? Zapytał lis. Co chcesz zrobić z tymi cekinami? Przede wszystkim, odparł pajac, chcę kupić dla mojego tatusia piękny nowy kaftan, cały ze złota i srebra i z brylantowymi guzikami. A potem chcę kupić sobie elementarz dla siebie, rozumie się, ponieważ chcę chodzić do szkoły i uczyć się na dobre. Spójrz na mnie, powiedział lis.
Z powodu głupiej chęci do nauki postradałem nogę. Spójrz na mnie, powiedział kot. Z powodu głupiej chęci do nauki straciłem wzrok. W tejże chwili biały kos, który siedział na płocie przy drodze, zagwizdał po swojemu i rzekł: Pinokio, nie słuchaj rad złych towarzyszy, w przeciwnym razie pożałujesz tego. Biedny kos, oby nigdy tego nie był powiedział. Kot jednym susem rzucił się na niego i nie dając mu nawet tyle czasu, żeby mógł pisnąć oj, schrupał go ze wszystkim, nawet i z piórkami. Zjadłszy go i wytarwszy sobie mordkę, znowu przymknął oczy i tak jak przedtem zaczął udawać ślepego. Biedny kos, powiedział Pinokio do kota, dlaczego tak okrutnie go skrzywdziłeś? Chciałem mu dać nauczkę. Na przyszłość będzie wiedział, iż nie należy wtrącać się do cudzych rozmów. Byli już w połowie drogi, kiedy lis, zatrzymując się nagle, odezwał się do pajaca. Chciałbyś pomnożyć twoje cekiny? To znaczy, chcesz z 5 nędznych cekinów zrobić 100, 1000, 2000? A to jakim sposobem? Bardzo łatwym. Zamiast wrócić do domu, powinieneś pójść z nami. A dokąd chcecie mnie zaprowadzić? Do krainy głupków. Pinokio zastanowił się chwilę, a potem odpowiedział stanowczym tonem. Nie, ja tam nie pójdę. Jestem już blisko domu i chcę pójść tam, gdzie czeka na mnie mój tatuś. Kto wie, jak biedaczysko wzdychał wczoraj, kiedy nie mógł się mnie doczekać. Niestety byłem złym synem, a gadający świerszcz miał słuszność, mówiąc mi, nieposłusznym dzieciom źle się wiedzie na tym świecie. Przekonałem się o tym na sobie, ponieważ spotkało mnie mnóstwo nieszczęść, a wczoraj wieczorem w domu ogniojada groziło mi niebezpieczeństwo. Brr, na samą myśl dostaję gęsiej skórki. A zatem, powiedział lis, chcesz koniecznie wrócić do domu? Idź więc, tym gorzej dla ciebie. Tym gorzej dla ciebie, powtórzył kot. Pinokio, zastanów się dobrze, ponieważ dajesz kopniaka szczęściu. Szczęściu, zawtórował kot. Z twoich 5 cekinów zrobiłoby się z dnia na dzień 2000. 2000? Powtórzył kot. Jak to możliwe, żeby wyrosła aż taka suma? Zapytał Pinokio, otwierając szeroko usta ze zdziwienia. Zaraz ci to wyjaśnię, rzekł lis. Trzeba ci wiedzieć, że w krainie głupków jest takie błogosławione pole zwane przez wszystkich polem cudów. Na tym polu zrobisz w ziemi mały otwór i wsuniesz tam na przykład 1 złoty cekin.
Potem zasypiesz otwór odrobiną ziemi, podlejesz go 2 wiadrami źródlanej wody. Posypiesz szczyptą soli, a wieczorem spokojnie pójdziesz sobie spać. W ciągu nocy cekin zacznie kiełkować i kwitnąć, a nazajutrz, wstawszy z łóżka i powróciwszy na pole, cóż tam znajdziesz? Znajdziesz cudne drzewo obwieszone tyloma złotymi cekinami. Ile ziarenek zboża może zawierać wspaniały, dojrzały kłos w czerwcu? A więc, rzekł Pinokio coraz bardziej oszołomiony, gdybym na tym polu zagrzebał te 5 moich cekinów, to ile znalazłbym nazajutrz rano? To bardzo prosty rachunek, odpowiedział lis. Możesz to policzyć na palcach. Przyjmijmy, że każdy cekin da ci kiść o 500 cekinach. Pomnóż 500 przez 5, a nazajutrz rano znajdziesz w kieszeni 2500 błyszczących i dźwięcznych cekinów. Ach, to cudowne! Zawołał Pinokio, tańcząc z uciechy. Gdy tylko zbiorę te cekiny, wezmę dla siebie 2000, a te 500 ofiaruję wam obu w podarunku. Nam w podarunku? Krzyknął pogardliwie lis, udając obrażonego. Niech cię Bóg uchowa. Uchowa? Powtórzył kot. My, dorzucił lis, nie pracujemy dla marnego zysku. My pracujemy wyłącznie po to, żeby wzbogacić innych. Innych? Powtórzył kot. Jacy oni zacni, pomyślał sobie Pinokio i zapominając w mig o swoim tatusiu, o nowym kaftanie, o elementarzu i o wszystkich dobrych postanowieniach, które dopiero co uczynił, rzekł do lisa i kota. Chodźmy więc, idę z wami.